Hej wszystkim, z pokładu Audi, tak, z wiszącą podsufitką, nic się nie zmieniło. Dzisiaj odcinek na spontanie. W sumie nie było go w planach, ale już było tyle pytań o to, że stwierdziłem, że dobra, nagramy coś. Tak zerkam, bo jestem pierwszy na światłach. A dokładnie chodzi o klejanie Marleny Zetki. Żółty kolor folii. Swoją drogą o pytania o bluzy też dostaję bardzo często, gdzie je można kupić. Jakby co, link w opisie. W tym celu odwiedzimy Wojtka z Elite Studio. Postaramy się Wam pokazać, na czym to polegało. Oklejenie auta na zasadzie zmiany koloru wraz z wnękami. No i odpowie na najczęściej padające pytanie w komentarzach i w pytaniach na Messengerze i Instagramie, ile to kosztowało. Jesteśmy na miejscu. Zobaczymy, co tam Wojtuś dla nas dzisiaj przygotował. No, no, no. Ślicznotka. Widzę, że nawet karbonik wypolerowany.
No, spoko.
Tu były takie ślady od kleju.
Klej.
Tak, bo ona była oklejona.
Nie rozumiem idei oklejania karbonu, ale teraz wygląda dużo lepiej.
No nie, no też tego nie rozumiem. Co tam, Wojtuś, co wykonałeś przy Zetce Marlenki? Bo widzę, że kolor się zmienił.
Mało pracy zrobiliśmy ogólnie. <laughs> Nie no, zmieniliśmy kolor całego auta razem z wnękami.
O, to z wnękami to chyba rzadkość, co?
Więc właśnie nie.
Nie?
Ogólnie auta, które do nas trafiają, to większość aut robimy z wnękami.
O, to ciekawe. Myślałem, że jest na odwrót.
Właściwie różnie to bywa, ale ostatnimi czasy więcej aut, które przyjeżdżało, to było auto z wnękami. Ludzie nie chcą odciąć po otwarciu drzwi, nie? Znaczy to jest kwestia indywidualna.
Aha.
Jedni chcą, drudzy nie chcą. A ty czemu oklejałeś z wnękami?
Okej. Słuchaj, to Marleny pytaj.
A, Marlene.
<laughs>
No nie chciałeś, żeby był stary kolor, nie?
No nie, no pewnie, jak najbardziej. Jest tak estetyczniej.
Znaczy ogólnie tak. Ogólnie w przypadku na przykład czarnych aut, kiedy zmieniamy kolor na jakiś inny z czarnego, to wygląda to spoko, bo otwierasz drzwi, no i to się tak nie rzuca w oczy, ale kiedy robimy zmianę koloru, nie wiem, powiedzmy z biały na jakikolwiek inny kolor kontrastujący dosyć mocno, a do białego praktycznie każdy jest kontrastujący, więc po otwarciu drzwi wygląda to dosyć kiepsko, nie?
No. Czekaj, zobaczmy, jak to wyszło. Wnęka. Myślałem, że to raczej rzadkość.
Właśnie nie. Znaczy rzadkość nie rzadkość, dużo, dużo, dużo robimy z...
No fajnie, fajnie. Włącznie tutaj ze słupkiem.
No tak, i to jest proces dosyć inwazyjny, stąd też jest dużo droższy niż standardowa zmiana koloru.
Trzeba rozebrać auto. Okej. Poruszyłeś.
Ściągamy drzwi, tutaj musimy ściągać drzwi, tak naprawdę rozebrać je całe od środka. Trzeba ściągnąć błotniki, ponieważ trzeba tutaj okleić też wnęki tych błotników. No i tutaj rozmawiamy tylko o wnękach drzwi. Jeżeli dochodzi do tego klapa bagażnika, no to również my tutaj tego nie robiliśmy, tak zostało to poustalane.
Mhm.
No ale jeżeli przychodzi klapa bagażnika, również ją trzeba zdemontować. Jakiś czas temu oklejaliśmy Lexusa, którym oklejaliśmy również klapę od spodu. Klapę, w sensie maskę.
Maskę.
No.
Wow.
No dobra, poruszyłeś ciekawą kwestię, mówisz, że to jest drożej. A ile kosztuje takie oklejenie Zetki?
Mhm. Standardowo
Coś takiego jak tu robiliśmy.
auto dwudrzwiowe, takie jak Zetka z wnękami drzwi, bez klapy bagażnika, bo jak jest klapa bagażnika, to może tak, z wnękami drzwi to jest koszt od 8 do 8,5 tysiąca złotych w zależności, to jest kwota netto, do tego należy doliczyć podatek VAT, czyli 23% niestety, nie nasz.
Mhm.
I to jest kwota za oklejenie z wnękami drzwi. Jeżeli do tego dochodzi klapa bagażnika, wyceniamy to indywidualnie z tego względu, że to zależy od auta, no i przy jednym aucie jest tyle pracy, przy jednym tyle.
Mhm. Mhm.
Tak to wygląda.
Jaką folią oklejaliśmy, bo też o to ludzie często pytają?
Tutaj Avery.
Avery.
Dark Yellow chyba, z tego co pamiętam.
Nie pamiętam jej nazwy.
Dark Yellow. No Dark Yellow.
No wiem, że miałeś kilka takich... O kurde, miałem ci zabrać te próbniki, żeby ci je oddać.
No właśnie, fajnie by było.
Dałeś nam kilka odcieni żółtego i sobie wybieraliśmy. No to tutaj padł wybór na producenta Avery.
Avery.
Dobra, bo ja tu widzę, że jakieś elementy wnętrza leżą. Może powiedz, jak wygląda takie oklejanie auta, co się rozbiera.
Od początku? To może zacznijmy od początku, na przykładzie Zetki.
No, wszystko. No.
No to przy takim aucie to standardowo przyjeżdża do nas auto, my musimy odpowiednio oczyścić lakier, czyli umyć, przygotować dekontaminację, oczyścić ze wszystkich zanieczyszczeń.
Żeby folia dobrze siadła i trzymała.
No raz, żeby dobrze siadła, dwa, żeby nie było tam jakichś właśnie zanieczyszczeń pod folią, nie? Bo to jest bardzo widoczne.
Aha.
Folia się, akurat folia do zmiany koloru dostosowuje się do wszystkich nierówności, więc to widać.
Uwidoczni je później, tak?
No nie, no tak już kiedyś chyba rozmawialiśmy o tym przy aucie Kiwiego, że folia nie służy do przykrywania niedoskonałości, tylko je jeszcze bardziej uwidacznia.
No tak, racja.
Więc jeżeli jest coś pod folią, to jak nakleimy folię, to będzie widać to jeszcze bardziej.
Aha.
No co, następnie trzeba rozebrać auto i na przykładzie Zetki możemy opowiedzieć, jak to wszystko wyglądało.
No.
Jeżeli chodzi o Zetkę, to ściągaliśmy cały zderzak, rozbieraliśmy zderzak, bo to trzeba wszystko w cudzysłowie rozpruć.
Aha.
Lampy, wyjechały błotniki, ściągaliśmy progi, ściągaliśmy drzwi, ściągaliśmy lusterka, klamki jeszcze są.
To czekaj, to może łatwiej będzie powiedzieć, co było robione na samochodzie.
Co było robione? No, ćwiartki zawsze zostają na samochodzie, tylne błotniki, dach, no wiadomo, wnęki, czyli jest praktycznie konstrukcja plus klapa.
Aha.
W ten sposób, reszta wszystko wyjeżdża.
Okej.
No tak to wygląda przy wnękach. Bez wnęk wiadomo, wszystko zostaje, bez wnęk to ściągamy głównie lusterka, klamki, lampy i zderzaki.
Aha.
No to też nie zawsze, to wszystko w zależności od tego, jakie to jest auto. No i emblematy, wiadomo, wszystko trzeba ściągnąć, żeby tą folię wprowadzić pod spód, żeby nie było jakichś
No tak.
prześwitów. No
Znaczek jest jeszcze fejkowo założony.
często też trzeba demontować jakieś elementy z wnętrza, no tak jak tutaj, trzeba ściągać boczki, żeby tą folią wjechać pod spód, żeby to nie świeciło, stary kolor, przy klapie tak samo, kiedy jest oklejana.
A czymś cię Zetka zaskoczyła, skoro musiałeś tyle elementów rozbierać?
Nie.
Nie, czy...
Nie, nawet spoko to wszystko i trzyma się to wszystko kupy. Nie jest jakimś takim super gruzem. <laughs>
A, to fajnie. <laughs> Marlenka się ucieszy.
No, nie, okej.
No dobra, co tu jeszcze można było powiedzieć? A, dodatkowo przyciemnianie szyb, tak?
No tak, właśnie z tym walczymy.
Mhm.
Znaczy walczymy, no przyciemniamy aktualnie szyby.
Tył plus przody.
Tak jest, bez czołowej.
No, bez czołowej. Nie, czołowej nie. Nie chcę.
Lamp nie przyciemniamy, znaczka nie przyciemniamy, napisów nie przyciemniamy, felg też nie oklejamy.
Szkoda. Szkoda. Mam nadzieję. Nie no, no można, ale to jest, kurczę, nie wiem, no różne są opinie na ten temat, ale ja uważam, że
Tak? Da radę okleić felgi?
no może takie to w sumie no dałoby się, ale by było milion łączeń na tym, ale jak są jakieś takie ostre kształty, da radę, aczkolwiek jest przy tym tyle pracy, że wyjdzie drożej niż lakierowanie i no to jest blisko podłoża, lata tam mnóstwo jakichś kamyczków, pierdół, więc...
No właśnie. Gdyby tak porównać oklejanie folią do lakierowania, no bo my się tu zdecydowaliśmy na oklejkę, to co przemawia na korzyść folii?
Mhm.
Czemu lepiej zrobić folię niż lakierować? Bo tak wydaje mi się, że da radę znaleźć taniej lakierowanie jak oklejanie.
Okej, to na pewno poruszymy tutaj kilka kwestii, jeżeli o to chodzi.
No.
Zaczniemy na pewno od tego, że oklejanie to jest proces, który można cofnąć, czyli jest odwracalny w każdym momencie, kiedy rozmawiamy cały czas na przykładzie Zetki. W każdej chwili, kiedy ci się ten kolor znudzi, będziesz mógł folię ściągnąć i wrócić do starego koloru, ewentualnie ten kolor zmienić, kiedy będziesz tylko chciał.
No. Mhm.
Druga sprawa jest taka, że oprócz tego, że folia zmienia kolor, ona również zabezpiecza bazę, czyli podstawowy kolor, który jest na aucie.
Mhm.
Folie do zmiany koloru posiadają około 100 mikronów, więc tworzą nie byle jaką warstwę ochronną.
Poniekąd trochę folia ochronna przy okazji.
Tak, tak. No, nie jest tak gruby jak PPF, jednak chroni folie ochronne.
Co to jest PPF, powiedz? Czyli taka przeźroczysta.
Bezbarwne, tak.
Aha.
Więc tworzy dosyć spoko tą warstwę ochronną. Poruszyłeś temat, że można znaleźć tanie lakierowanie. Można znaleźć tanie lakierowanie, można znaleźć też tanie oklejanie. To wszystko, ja uważam zawsze, że kwota niesie za sobą jakąś tam jakość.
No.
My gdzieś tam jesteśmy świadomi, na jakim poziomie to już te usługi świadczymy, stąd cena jest taka, a nie inna. Ja jestem też świadom tego, że nawet we Wrocławiu mógłbyś znaleźć dużo firm, które zrobią to dużo taniej i po prostu o tym wiem, ale my z tego nie będziemy rezygnować, bo ja wiem, ile trzeba w to włożyć pracy i ile to nas wszystko kosztuje. Jeżeli chodzi o lakierowanie, taniej niż od oklejania. Można znaleźć również lakiernika taniej, jednak przerabiamy na co dzień bardzo dużo takich samochodów, gdzie były lakierowane tanio i to jest zazwyczaj, te samochody są tak porzeźbione, że to wygląda fatalnie.
Mhm.
Poza tym doskonale sam wiesz, jak to wygląda u Was w Hyundaiu, gdzie lakiernia działa naprawdę na dobrym poziomie, ile kosztuje polakierowanie przykładowo jednego elementu.
No.
Biorąc pod uwagę, ile kosztuje polakierowanie całego auta, to jest naprawdę dużo większa kwota niż oklejanie.
No i uważam, że to jest jak porównywanie turbodiesla do wolnosącej benzyny, czyli jest to niesprawiedliwe porównanie. W tym wypadku mówimy o usłudze na dobrej poziomie, że kosztuje to około 8-8,5 tysiąca złotych netto i porównywać to do najtańszej z możliwych opcji lakierowania jest niesprawiedliwym porównaniem, bo tam jest niższa jakość wykonania.
Mhm.
Czyli trzeba byłoby porównać to do lakierni na dobrym poziomie, na przykład tak jak w Nawrocie.
No tak, no dlatego o to mi chodzi.
I wtedy się okazuje, że w sumie to lakierowanie może wyjść drożej.
No właśnie o tym mówię, ja do tego dążę. No mówię, no przerabiamy wiele aut gdzieś widzieliśmy, które były polakierowane, gdzieś tam robiliśmy później zmiany koloru po takich akcjach i to jest po prostu fatalnie. Ten lakier ledwo się trzyma elementu, a co dopiero jeżeli przyjdzie folia. No i to jest kolejna kwestia, jeżeli chodzi o oklejanie. Jeżeli źle mamy przygotowaną bazę, jeżeli auto było gdzieś uderzone i było kiepsko pomalowane, jest bardzo duże ryzyko, że folia zacznie odchodzić, bo jeżeli sam lakier nie trzyma się elementu, to folia, która trzyma się lakieru, tak samo też się nie trzyma elementu, nie? No bo to tak jakby idzie warstwowo później.
Aha. No dobra, a co było, że tak powiem, konkretnie na tym egzemplarzu zaskakującego? Nie wiem, jakaś rdza albo coś się nie trzymało gdzieś?
Wiesz co, auto było lakierowane, to na pewno i one...
No już to ustaliliśmy to z Kubą ostatnio, no.
Tak, no i było polakierowane dosyć w sumie kiepsko moim zdaniem i to jest właśnie to, że na pewno to było tanio i dosyć szybko, z tego względu, że mam wrażenie, że to auto w ogóle nie było rozebrane do lakierowania, tylko było pooklejane tylko elementy, które mogłyby zostać przy okazji zaprószone. Tak tutaj na przykład z tej strony było coś takiego, że podejrzewam, że tak było.
No.
Ja ogólnie nie jestem lakiernikiem, mogę tylko to podejrzewać. W tym miejscu było odcinka od taśmy, więc podejrzewam, że po prostu tu było wszystko zaklejone i on był tylko psikany od zewnątrz, to co widać.
Aha. Lakierowanie bez wnęk było pewnie.
No tak, ale to można jakoś lepiej zrobić to przejście, a nie zostawić rant milimetrowy, no nie?
Amerykanie.
No, więc z tego też wynikają koszty, no i...
Gdzieś coś jeszcze było tutaj, że uszczelkę ściągaliśmy.
Tak.
Rdza jakaś.
Aha, no na dachu trochę wychodziło rdzy, więc musieliśmy to doprowadzić, zabezpieczyć podkładem, żeby to się dalej nie działo.
Mhm.
No bo jeżeli folia, jeżeli rdza jest na lakierze i tego nie usuniemy, okleimy to, no to ta rdza nie zniknie, ona dalej będzie się rozwijać pod folią, no nie?
Hmm? Okej, a folia w ogóle się przyklei do rdzy?
Tak.
Siądzie na tym?
Przyklei się. Znaczy wiesz, ogólnie wszystko zależy, w jakim to jest stopniu, nie?
Aha.
Jeżeli tam zaczynają się robić jakieś tam pęcherze i ten lakier jeszcze jest na górze, ale rdza się rozwija pod spodem, to się przyklei. Jeżeli jest na wierzchu, no to no różnie.
No dobra, widzę, że kleisz tylną szybę.
Lepiej to oczyścić.
Na jakim etapie jesteśmy? Czego tu jeszcze brakuje?
Trzeba zamontować słupki.
No, no, no.
Słupki tutaj, elementy piano. No i kosmetyka. Krzysiek musi w poniedziałek złożyć całą klapę od spodu, bo ona jest jeszcze porozkładana. Są tutaj super chromowe elementy. <laughs>
No, no, no.
No tutaj trzeba wszystko poskładać do kupy, bo musieliśmy to rozebrać, bo trzeba było wyciągnąć tą nieszczęsną wycieraczkę. Co nie było łatwe, bo była tak zaspawana, zaśniedziała, że ledwo co ją ściągnęliśmy.
Aha. Wow.
No i co, przyciemnić szyby, no i tak naprawdę kosmetyka, no, przygotować do wydania.
No na pewno powiedziałeś, dzisiaj mamy sobotę.
Tak.
Powiedziałeś, że chciałbyś poczekać z tym do wtorku.
No.
Niby jesteś już na końcu, a czemu chcesz czekać do wtorku?
Wiesz co, ja lubię ogólnie, jak auto zostanie u nas trochę dłużej. Mogę sobie jeszcze, wiesz, jak my jesteśmy w pracy, to chodzimy koło tego auta co chwilę i zawsze gdzieś człowiek coś wyhaczy. To jest praca bardzo mocno ręczna i czasem coś Czasem coś przeoczymy, czasem gdzieś popełnimy jakiś błąd. Ja nigdy nie mówię, że my nie popełniamy błędów, bo tak się dzieje, to jest praca mocno ręczna i takie rzeczy się zdarzają. I im dłużej auto u nas stoi, tym więcej tych rzeczy jestem w stanie wyłapać i oddać po prostu gotowy produkt, śpię spokojnie i ty też jesteś z tego zadowolony.
Mhm. No dobra, to chyba powiedzieliśmy już wszystko. Ja się jeszcze przejdę później dookoła. A, miałem te pytania obczaić. Może będzie jakieś ciekawe pytanie od widza.
No, to dawaj.
No dobra, mamy kilka pytań od widzów. Pytanie numer 1. Która folia najbardziej przypomina w swojej strukturze lakier?
Ogólnie z tych folii, z których my korzystamy na co dzień, to jest na pewno Oracal. Oracal ma najmniejszą morę. Jest też folia, która nie ma tej mory praktycznie wcale, jest to Inozetek.
Okej.
Jednak, kurczę, no są plusy i minusy. No, folia nie ma żadnej mory, ale ma bardzo mocno się rysuje ten Inozetek i jakoś my z tego w ogóle nie korzystamy.
Aha.
Z folii, z których my kleimy na co dzień, ja uważam, że najlepsze połyski ma Oracal.
Oracal.
Zdecydowanie. Ma najmniejszą morę.
To też jest taka wrażliwa na rysy, czy mniej?
No jak połysk.
Okej.
Słuchaj, no to jest tak samo jak z lakierem. Jak masz połysk lakier, to też się rysuje, no nie?
A co możesz powiedzieć o tej, którą wybraliśmy? Ona ma jakąś morkę.
No, Avery ogólnie charakteryzuje się tym, że ma dosyć sporą tą morę.
Morka jakaś tu jest, mniej więcej. No nie wiem, czy to widać, ale jest.
Avery ma spoko połyski, maty satyny, ale właśnie te połyski mają dosyć dużą tą morę. No mamy też tutaj, mam tutaj żółty kolor, troszeczkę inny odcień.
No. Przy tym, co wybrałem...
Wygląda jak zielony.
Tak, jak taki sraczkowaty.
A to jest żółty, nie?
Czekaj, ja zobaczę tą morkę. Czy widać jakąś różnicę?
Nie wiem, czy to będzie na wideo widać.
Czekaj, złapmy jakąś tą. O. Tu widać, że jest morka. Tu w sumie też jest trochę.
Jest, ale inna, nie?
No, trudno.
No, w każdym bądź razie, no moim zdaniem ten Oracle ma najmniejszą, no nie?
Aha, dobra. Przejdźmy do kolejnego pytania.
Rzeczywiście ona jest zielona, tak nie widziałem wcześniej, tak patrzyłem na to.
<laughs>
No.
Czy folię da radę naklejać na karbon? Takie było pytanie. Nie wiem po co, ale...
No tak jak u ciebie. No tak, on był oklejony. No, każdy element lakierowany, folia się trzyma elementów lakierowanych, więc jeżeli to jest element lakierowany, jak najbardziej.
Aha.
Z matowymi jest gorzej, z plastikami. Czy ogólnie matowych lakierów też się trzyma folia, ale nie trzyma się matowych elementów takich jak plastiki, no nie? Często są w zderzakach, gdzieś tam progi wewnętrzne są matowe, do tego się folia nie będzie trzymać.
Mhm. Okej, jak długo trwa w ogóle takie oklejanie? Bo tego w sumie nie powiedzieliśmy. Takie pytanie też padło.
Wiesz co, ogólnie przy takim samochodzie, no to mniej więcej liczymy 5-6 dni roboczych, nie? Czyli wykluczając weekend, no to to jest ponad tydzień.
Czyli ponad tydzień.
Jeżeli to jest auto Większe, czyli czterodrzwiowe, no to lubimy sobie auto wziąć po prostu na 10 dni roboczych, czyli na 2 tygodnie. Nie ma tutaj co przyspieszać, często samochody są dosyć drogie, nowe auta i tutaj pośpiech nie jest dobrym doradcą.
Aha, okej. Okej. No i jeszcze jedno pytanie od widzów. Jakie kolejne auta u ciebie będą gościć?
Więc
Coś już masz w kalendarzu?
no nie, no mamy tu, kurczę, do połowy lipca jesteśmy full, więc nawet na obecną chwilę nie jesteśmy do połowy lipca w stanie nic kompletnie wrzucić w kalendarz.
No właśnie, to w sumie też warto opowiedzieć, że nasz termin był ustalony chyba z półtora miesiąca wcześniej.
No, dosyć sporo. Nie no, mamy dosyć sporo tej pracy.
Tyle czekania było.
Jesteśmy też trochę zblokowani z tego względu, że tutaj jesteśmy w stanie robić tylko dwa samochody, cały czas czekamy na to, aż hala obok się zwolni, no i cały czas czekamy i nie możemy się doczekać.
Aha.
Tutaj obok drzwi już są wywalone, tylko trzeba wsadzić drzwi, jest, nie wiem, jeszcze muszę to przemyśleć, czy zrobimy tam dwa stanowiska na samochody, czy jedno stanowisko plus jakieś fajne biuro i poczekalnie dla klientów.
Aha.
Czas pokaże, jak to wszystko się rozwinie. Jeżeli chodzi o auta, no to tak, jest kilka fajnych, nawet bardzo fajnych. Nie zmiany koloru, bo ogólnie w ostatnim czasie bardzo dużo kleimy folii ochronnych, jest tego dużo więcej niż zmian koloru.
Co ty gadasz? To droga sprawa przecież jest.
No trochę tak.
Folia ochronna? No nie no to...
No dużo, dużo droższa jest niż zmiana koloru, to na pewno. No ale też dużo droższy materiał, grubszy.
No. No porównajmy. Mówisz o 8-8,5 tysiąca za oklejenie z wnękami folią do zmiany koloru.
Ale to, wiesz co, folią ochronną nie okleja się wnęk, więc musielibyśmy porównać.
No dobra, a to bez wnęk folią ochronną całe takie auto ile?
Braliśmy taki samochód bez wnęk, by kosztował u nas 6-6,5 tysiąca złotych. Ja myślę, że za zabezpieczenie takiego samochodu musielibyśmy wziąć około 11-12 tysięcy złotych netto folią ochronną.
Czyli można powiedzieć, że jest około 2 razy drożej.
No, możemy tak przyjąć.
Okej.
Możemy tak przyjąć. Jeżeli chodzi o samochody jakie, no to czerwiec jest naprawdę bogaty w dobre auta.
No.
McLaren 520S, później jest Audi RSQ8, później jest Audi RS7, jest BMW M5, znowu RS7.
Wow. <laughs> To
No i w poniedziałek wydaliśmy G63.
nasza Zetka przy tych autach wygląda blado. <laughs>
Wiesz co, dużo ludzi tak mówi, ale my tak do tego nie podchodzimy. Wiesz co, fajnie jest pracować przy samochodach jednak, czy to jest auto nowsze, czy starsze, staramy się te usługi robić na tym samym poziomie.
Aha.
Chcemy po prostu być zadowoleni z tego, co wyjeżdża od nas, a nie się później tam martwić, że może coś jest zrobione na lipa, bo coś się dzieje, nie?
Fajnie. Dobra, przejdę się jeszcze z kamerą dookoła. Więcej pytań od widzów nie było, bo tylko zaledwie pół godziny im dałem na to.
Przejdź się.
Przejdziemy się, pokażemy efekt twoich prac i co jeszcze zostało i czy wam się podoba, będziecie mogli sobie ocenić. A z tą się już żegnam.
Siemka.
Piątka.
Faktycznie.
I to by było na tyle. Pamiętajcie, że nie mówimy o obklejanie, tylko o klejanie. Trzymajcie się.